Witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej konferencji Bezpieczeństwo i Ochrona Pracy. Wyjątkowo w tym roku jubileuszowo, bo podczas 75-lecia utworzenia Społecznej Inspekcji Pracy w Polsce. Konferencja jest wydarzeniem cyklicznym, także zapraszamy co roku. Ja nazywam się dr Konrad Adamczyk, mam przyjemność poprowadzić dzisiejsze wydarzenie. I proszę Państwa, na początek dwa słowa właśnie o tej naszej rocznicy, jubileuszu. Naszym, nie naszym, tylko waszym, Państwa Społecznych Inspektorów Pracy. Tak się złożyło, że od 1950 roku akurat mija 75 lat. Proszę Państwa, 75 lat. Warto sobie uzmysłowić. Więcej oczywiście będzie można usłyszeć podczas dzisiejszych wykładów o historii Społecznej Inspekcji Pracy, bo od tego tematu historycznego zaczniemy, ale tak tytułem wprowadzenia dwa słowa. Wiecie Państwo, jakby tutaj intencje rządu PRL w tamtym czasie mogły być wątpliwe, ale jak to zegar nawet zepsuty dwa razy na dobę pokazuje dobrą godzinę, tak i wtedy się udało, bo rzeczywiście pomysł był świetny i wyprzedził swoje czasy. Bo w tamtym okresie, w 1950 roku, oczywiście takie instytucje powstawały jak Społeczna, jak Państwowa Inspekcja Pracy, inne instytucje nadzoru, ale to był, wiecie Państwo, przymus stosowania bezpieczniejszych warunków pracy nad pracodawcą, nad pracownikami. Tak? Takie podejście jak dzisiaj, behawioralne, żeby zmieniać nastawienie ludzi, żeby angażować załogę, żeby samodzielnie nie tylko chcieli przestrzegać, ale żeby aktywnie działali na rzecz poprawy bezpieczeństwa pracy w swoich zakładach. To jest podejście, które pojawia się dopiero dużo, dużo później. Tak? A u nas, czy to z przypadku, czy to celowo, nieważne, ale w 1950 roku byliśmy w zasadzie, można powiedzieć, pionierami właśnie takiego podejścia i zaangażowania załogi za pośrednictwem społecznych inspektorów pracy. Nasze tutaj wydarzenie będzie podzielone na takie jakby trzy części. Najpierw zaczniemy od wystąpień związanych z historią. Tak? Opowiemy sobie trochę o historii Społecznej Inspekcji Pracy. Następnie przejdziemy w takie bardziej tematy prawne, no bo jednak ten nasz cały pełny tytuł to bezpieczeństwo i ochrona pracy, ochrona prawna, więc przejdziemy sobie trochę do tematów prawnych, które dotyczą Społecznego Inspektora Pracy, a zakończymy na takich tematach technicznych: bezpieczeństwo, ochrona zdrowia w pracy. Nie dziwcie się Państwo, że będą tu jeszcze uczestnicy dochodzić w trakcie, dlatego że gościmy, słuchajcie, uczestników z całej Polski. Przyjeżdża do nas i Gdańsk, i Poznań, i Wrocław, Warszawa, Bielsko-Biała, Kraków. Także no, różne są połączenia komunikacyjne, więc będą tutaj jeszcze uczestnicy się pojawiać.
Dołączy do nas główny inspektor pracy, dołączy pani dyrektor Instytutu Medycyny Pracy, także będą tu trochę drzwi skrzypiały. <laughs> Proszę się tym nie przejmować. Proszę Państwa, na początek zaczniemy od wysłuchania naszych przedstawicieli, naszych drogich organizatorów. Także zapraszam pani wicekanclerz Uniwersytetu WSB Merito, pani Izabela Lewandowska.
Bardzo miło jest mi Państwa gościć. Nie wiem, czy wszystkich po raz drugi, ale bardzo cieszę się, że właśnie drugi raz jesteśmy gospodarzem tak fantastycznej konferencji i tak jak też Konrad powiedział, miejsca wymiany doświadczeń. Jesteśmy uczelnią praktyczną i nam bardzo zależy w przekazywaniu wiedzy naszym studentom, żeby oni mieli kontakt z praktykami, a dzięki takim inicjatywom mogą Państwo się tymi doświadczeniami ze sobą podzielić, a potem są okazje, żeby naszych studentów taką wiedzą właśnie zasilać, aktualną, dostępną dla nich od ręki. Także cieszymy się, że też z okazji jubileuszu tutaj możemy Państwa gościć. Serdeczne gratulacje dla tych, którzy w tym fachu już dosyć długo, długo są. I mam nadzieję, że za rok również się spotkamy w takim gronie, albo i nawet większym. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy też za to, że wybraliście nas na miejsce, żeby takie wydarzenie się odbywało. A ja jeszcze oddam głos, tak już mogę, dziekanowi naszego wydziału, dr Andrzej Marjański.
Tak, proszę bardzo. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie także witam w imieniu naszego uniwersytetu. Cieszymy się, że możecie Państwo także wrócić do tamtych czasów, kiedy studiowaliście. To dobry okres, bo akurat sesja się skończyła, ale Wy tutaj będziecie dzisiaj świętowali, nie będziecie pytani. Ale myślę, że bardzo istotną rzeczą tej konferencji jest to, że można się spotkać, można wymienić doświadczenia, poglądy, bo te relacje i kontakty, które mamy między sobą, one naprawdę, naprawdę skutkują przez lata. Zatem życzymy dobrych obrad, dobrej wymiany doświadczeń, do nawiązania nowych kontaktów i podtrzymania tych, które istnieją. I tak jak powiedziała pani kanclerz, zapraszamy za rok, bo nie ma nic ważniejszego niż dobra tradycja, a drugie spotkanie to już tradycja. Wszystkiego dobrego, dobrych obrad.
Za chwilę zaproszę przedstawiciela Fundacji Akademia Społecznej Inspekcji Pracy, ale jeszcze zanim to oczywiście ogromne podziękowania dla naszych sponsorów, bez których nasze spotkanie też nie mogłoby się odbyć, dla firmy Milwaukee oraz dla firmy Faraon. Przedstawiciele naszych drogich sponsorów będą też mieli tutaj czas dla siebie, bo będą mieli swoje wystąpienia, także w tej chwili tylko bym poprosił o brawa.
A teraz zapraszam panią prezes Katarzynę Adamczyk, prezes Fundacji Akademia Społecznej Inspekcji Pracy, czyli drugiego organizatora, współorganizatora konferencji.
Szanowni Państwo, drodzy goście, zapraszam na konferencję pod tytułem Bezpieczeństwo i ochrona pracy, która w tym roku przypada w wyjątkową rocznicę 75-lecia powstania Społecznej Inspekcji Pracy w Polsce. Jest mi niezmiernie miło, że nasza fundacja Akademia Społecznej Inspekcji Pracy już po raz drugi może być współorganizatorem tego wydarzenia. To dla nas ogromna radość, ale i, nie ukrywam, odpowiedzialność móc współtworzyć przestrzeń do wymiany wiedzy oraz doświadczeń. Realizując założenia naszej fundacji, miałam okazję uczestniczyć w szkoleniach i wydarzeniach, które gromadziły wokół siebie społecznych inspektorów. Z każdym kolejnym takim spotkaniem wychodziłam z przekonaniem, że to nie tylko specjaliści w swojej dziedzinie, ale przede wszystkim pasjonaci, którzy swoją wiedzą oraz zaangażowaniem budują kulturę, w której każdy pracownik czuje się odpowiedzialny za bezpieczeństwo swoje i swoich kolegów. Proszę Państwa, historia Społecznej Inspekcji Pracy w Polsce to tak naprawdę historia determinacji wielu pokoleń społecznych inspektorów. Dzisiejsza konferencja to, mam nadzieję, taki moment, w którym wspólnie będziemy mogli spojrzeć wstecz, aby lepiej zrozumieć, jak daleko udało nam się zajść i jakie wyzwania jeszcze przed nami stoją. Dlatego gorąco zachęcam Państwa do udziału w dyskusjach, do wymiany doświadczeń, do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Na końcu pragnę z tego miejsca podziękować wszystkim obecnym społecznym inspektorom i z okazji 75-lecia życzyć Państwu dalszych sukcesów, nieustającej pasji i zaangażowania w dbaniu o bezpieczeństwo i ochronę zdrowia pracowników w Polsce. Szczególne podziękowania kieruję do tych społecznych inspektorów, którzy zechcieli się podzielić z nami doświadczeniami, swoimi wspomnieniami i materiałami podczas tworzenia publikacji Geneza Społecznej Inspekcji Pracy 75 lat SIP. Jeszcze raz dziękuję i życzę owocnych obrad.
Panią prezes jeszcze zatrzymamy. Poproszę też panią wicekanclerz i z okazji tutaj jubileuszu wręczymy dyplomy dla społecznych inspektorów pracy, aktualnych i byłych społecznych inspektorów, którzy już są na zasłużonej emeryturze, a którzy pomogli nam przy tworzeniu tej publikacji Geneza Społecznej Inspekcji Pracy. Zapraszamy pana Tomasza Kostusiaka.
Nie ma, nie ma, nie ma. Jest? Następny, następny. Konrad, następny.
A już się szykuje pan Andrzej Strzałkowski.
Nie ma, następny. A jest, Tomasz. Jest Tomasz. Ukrył się.
Pan Leszek Mazur. I zapraszamy pana Stanisława Jaworzyńskiego.